I tak w tle, tylko.
Możemy sobie polać?
Możemy sobie polać.
Tak. Działaliśmy, wychodzi to bardzo fajnie, no ale mimo wszystko chcemy wiedzieć trochę więcej o tym produkcie. I ludzie chcą wiedzieć.
Może
Piotr, wiesz najlepiej, więc mam nadzieję, że to wytłumaczysz i nam, i naszym widzom.
I widzą, jaka jest historia XSTRESS.
historia XSTRESSa jest bardzo prosta. Produkt wbrew pozorom nie jest produktem nowym, aczkolwiek już funkcjonuje od kilku lat na rynku hiszpańskim i na rynku angielskim. Tyle, że jest skierowany do zupełnie innego zadania. Tak został, że tak powiem, wymyślony, bo został wymyślony, jak sama nazwa wskazuje, jako produkt antystresowy. Tyle, że powiedzmy sobie szczerze, produktów antystresowych na rynku jest sporo, niektóre znakomite, niektóre mniej, ale generalnie jest ich sporo. W związku z tym myśmy nie byli nim zainteresowani. I któregoś pięknego dnia, będąc w Hiszpanii na konferencji dotyczącej Drosophila Suzuki, jakby zacząłem analizować, co może pomóc producentom w kwestii ochrony przed Drosophilą Suzuki. Wszystkie badania pokazywały jedną rzecz, że Drosophila dostaje jakiś sygnał chemiczny od przejrzewających owoców, co powoduje, że zostaje zaatakowana. No i w tym momencie jakby włączyła mi się klapka, że no zaraz XSTRESS w jego działaniu między innymi ogranicza wytwarzanie etylenu. Wiadomo, że etylen jest tym elementem przejrzewania. To, że tak powiem, starzenie jest stresem, tak?
No to tak, no bo to jest...
To tak trzeba powiedzieć.
No okej, no to trzeba powiedzieć,
No ale
Starzenie jest stresem.
okej.
podczas, wiesz, ale podczas stresu pożytecznego się dzieje to samo, tak?
Starzenie jest, tak, oczywiście. Znaczy, na tej zasadzie została, że tak powiem, opracowana jako produkt antystresowy, bo w trakcie każdego stresu występuje taki sam proces jak proces starzenia.
Się...
Bo to jest tak naprawdę proces starzenia. Stąd się to wszystko zaczęło. No i to był pierwsza koncepcja, co z tym fantem zrobić. Czyli pierwsze było Drosophila Suzuki. Później obecny tu kolega mówi, słuchaj, ale może to można w innym układzie, tak?
Warto spróbować.
Nie tylko, że tak powiem, z punktu widzenia Drosophila Suzuki, ale i z punktu widzenia innych upraw, gdzie przejrzewanie staje się bardzo poważnym problemem. No i to był jakby impuls, żeby zacząć próbować również w uprawach, gdzie niekoniecznie Drosophila Suzuki była najistotniejsza, bo myśmy to zaczęli w czereśni. I rzeczywiście w czereśniach na tą Drosophilę Suzuki wyszło całkiem interesująco. Ale później się okazało, że to jest nie tylko kwestia sygnału, ale to jest kwestia w czereśniach jędrności. Potem się okazało, że tak powiem, właśnie tu, że warto może spróbować w jabłkach.
To była tutaj sugestia Szymona. Okazało się, że w jabłkach znowu jest ciekawie, bo opóźniamy przejrzewanie, bo jesteśmy w stanie doprowadzić do tego, że wydłużyć termin zbioru.
Wydłużyć termin zbioru.
Potem była gruszka, potem była śliwka, potem były wszystkie owoce miękkie.
Potem były wszystkie owoce miękkie.
I teraz jest sytuacja taka, że w tej chwili Hiszpanie i Anglicy biorą od nas technologię i oni również na swój własny produkt, oni go zaczynają w tej chwili przestawiać z tej sfery antystresowej właśnie na sferę jakości owocu do zbioru.
Na swój własny produkt.
Tam jest bardzo duże zainteresowanie ze strony grup producenckich, czy to paprykowych, czy właśnie owoców miękkich, czy pomidorów, ogórków.
Czy pomidorów, ogórków, tak?
I także idzie to troszeczkę w inną stronę. Wyszło to stamtąd, przyszło do nas, myśmy tu zupełnie nowe światło i teraz idzie to w drugą stronę.
Nadaliśmy temu nowe światło.
Dlatego między innymi, jak się wpisze w Google przejrzewanie i xstress, to właściwie nic nie można znaleźć oprócz polskich danych, bo tych danych póki co nie ma. Ale mówię, zaczynają się pojawiać hiszpańskie i tak dalej, i tak dalej, ale to jest...
Pomysł, który narodził się tutaj.
Pomysł jest oryginalnie tu, pomysł pojawił się tu, tak, pomysł pojawił się w Polsce i to jest nasz oryginalny, że tak powiem, pomysł. Produkt nie jest nasz, ale pomysł jego wykorzystania jest w 100% nasz.
Jasne.